Wpadki u Lorda to nie nowość, jeżeli chodzi o jego produkcje filmowe. Zalicza on ich sporo, a dzisiaj pokażę wam 5, które wychwyciłem, jeżeli chodzi o filmy, w których miał przyjemność wystąpić. Jeżeli natomiast wy znaleźliście jakieś inne wpadki i chcielibyście się nimi podzielić na odcinku, piszcie w komentarzach. Zerknijcie jeszcze na moje poprzednie dwa filmy z wpadkami Lorda, aby ich po prostu nie dublować, a tymczasem przechodzimy do tego zestawienia. W filmie pod tytułem Co ludzie zrobią za pieniądze na kanale Marka w 22 minucie i 44 sekundzie Marek miał wypłacić gościowi, który postanowił wytarzać się w błocie, 2000 zł. Po bezproblemowym zaliczeniu zadania Marek musiał wypłacić mu wspomniane dwa koła zgodnie z umową. Może to nie jest jakaś nadzwyczajna wpadka, ale nie przystoi ona prawdziwemu lordowi. Marek liczy szmal na głos 100, 200, 300, doliczył się 800 zł i po zorientowaniu się, że hajs się nie zgadza, czyli że zabrał ze sobą zbyt mało siana, poprosił kamerzystę o zrobienie cięcia. To było trochę słabe, ale lecimy sobie z kolejnymi wpadkami, które są nieco grubsze. W filmie na kanale Marka pod tytułem Przypadkowi ludzie decydowali o moim dniu, Kruszwil zaliczył kolejną wpadkę. Marek i kamerzysta pojechali na stację benzynową, gdzie Kruszwil zatankował kamerzyście paliwa za ponad 300 zł. Potem Marek podszedł do randomowego typa z pytaniem, czy mają opłacić rachunek, czy uciekać. Ten z kolei zadecydował, że mają uciekać i rzekomo zrobili to, nie płacąc za paliwo. Jak się dosłownie 10 minut potem okazało, Kruszwil wypaplał, że zapłacił za benzynę 300 zł na stacji paliw, co nijak ma się do jego rzekomej ucieczki bez płacenia za rachunek. Kolejna wpadka miała miejsce na kanale Meduzy. Meduza nagrał film z Lordem, na którym spędzili razem praktycznie pół dnia. Na moich dwóch poprzednich filmach z wpadkami z Lordem mogliście zauważyć, jakiego mało prestiżowego, na przykład papieru toaletowego on używa, mimo zarzekania się, że używa tylko wysokiej jakości japońskiego czy tam koreańskiego papieru. Mało prestiżowy papier toaletowy to jedno, ale jak widać Lord nie poprzestaje na używaniu mało prestiżowych rzeczy. W pierwszej minucie i 35 sekundzie Meduza wspomina, że faktycznie Marek używa kosmetyków wyższej klasy. Wystarczyłoby jednak, żeby odwrócił się on za siebie i zobaczyłby on tam mało prestiżowy żel pod prysznic z Adidasa i jednorazówkę do golenia z Biedronki. W filmie na kanale Marka pod tytułem Noc u psychofanki miała miejsce niecodzienna scena. Ofiarą wpadki tym razem nie jest nasz lord, lecz sam kamerzysta. Dokładnie w 19 minucie i 9 sekundzie możecie zobaczyć coś, co pozostawię wam do samodzielnej interpretacji, a ten komentarz wyraża więcej niż 1000 słów. W kolejnym filmie pod tytułem Nauka jazdy u Kruszwila Marek ledwo co załączył samochód, nie mówiąc już o jego jeździe na placu manewrowym. Czyżby nasz lord zapomniał, jak się jeździ samochodem? Przecież niecałe 8 miesięcy temu nie sprawiał on wrażenia osoby nieumiejącej prowadzić. Ba, powiedziałbym, że mu znakomicie szło za kierownicą tego nowiutkiego Mercedesa CLA. Było to w firmie najbardziej prestiżowa pizza. Czyżby Marek był tylko bardzo dobrym, ale jednak aktorem? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myśleć. Wpadki u Lorda czy wpadki u innych youtuberów zdarzać się będą. Kto nic nie robi, nie zalicza wpadek. Traktujcie ten film zatem z przymrużeniem oka. Kto